Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę wam jeszcze więcej zakazanych sposobów w LEGO. Jako że poprzednia część bardzo wam się spodobała, no to kontynuujemy tę serię i w tym odcinku pokażę wam kolejne dziesięć sposobów. Ale zanim jeszcze zaczniemy, to chciałbym ci przypomnieć, że możesz ocenić ten film i jeżeli ci się spodoba, możesz dać lajka. A jak już film ci się spodoba, no to może mój kanał też, więc na dole masz taki czerwony przycisk i możesz mnie zasubskrybować oraz zostawić dzwoneczka, żeby otrzymywać powiadomienia. Tyle słowem wstępu i zapraszam was do oglądania. Pierwszy sposób, jak w pierwszym odcinku, będzie pozwalał połączyć dwa takie same klocki LEGO, ale tym razem chodzi o te płaskie i, i mi się wydaje, że będzie to o wiele bardziej przydatne, ale dla bardziej zaawansowanych customerów, którzy wiedzą, co z tym zrobić. Dla innych będzie to tylko jako ciekawostka, no ale bardzo fajnie to wygląda i bardzo fajny pomysł. Dzięki kolejnemu sposobowi możemy zbudować ścianę, która może być zaokrąglona i w zależności od tego, ile klocków do niej użyjemy, tym będzie mogła przyjąć większy kształt okręgu. I to naprawdę fajnie wygląda i wydaje mi się, że każdemu się przyda, jeżeli tylko nie buduje nic na płycie konstrukcyjnej, no bo po prostu ta ściana wtedy do niej nie pasuje. A dzięki temu sposobowi będziemy mogli zrobić kostkę, ale nie taką jak w poprzednim odcinku, ponieważ ta kostka ułożona jest w inną stronę, ale i mi się wydaje, że jest o wiele stabilniejsza. I tą kostkę bez problemu możecie wykorzystać do jakiejś gry, którą budujecie z Lego. A czy wiedzieliście, że nie ma żadnej przeszkody przed tym, żeby połączyć klocek Lego Duplo ze zwyczajnym klockiem Lego? Pasują do siebie idealnie i mocno się trzymają, co jest miłym zaskoczeniem. I powiem wam, że nie wiedziałem o tym, nie wiedziałem o tym, że można połączyć klocek Lego z klockiem Lego Duplo. Myślałem, że są inaczej zbudowane i nie będą do siebie... Umiera. Myślałem, że są inaczej zbudowane i nie będą do siebie pasowały. Ale miłe zaskoczenie. Kolejny sposób pozwala nam użyć tych takich, takich pralek, będę, będę je nazywał pralki, bo, bo, bo mogę, bo nikt mi nie zabroni, na stworzenie takiego czegoś i nie, może to posłużyć jako na przykład jakiś hamburger do takich bardziej kreskówkowych serii, bo jest dość duży i nie pasowałby do zwykłych, ale jeżeli ktoś buduje moce na przykład z Lego Pory na przygodę, no to taki hamburger bardzo by się dobrze tam wpasował. A teraz pokażę wam, jak możemy połączyć dwie takie małe płytki Lego. Proste, prawda? A ma wiele zastosowań. Możecie je wykorzystać na przykład jako ściany w domu, albo jako tło do animacji poklatkowej, albo też po prostu zrobić z tego statyw na telefon i to naprawdę fajnie wygląda. Niby prosty sposób, a naprawdę dużo można z nim zrobić. Za to ten pomysł pozwala nam zrobić bardzo ładną dekorację i możecie to wykorzystać jako półkę z książkami lub coś innego. W każdym razie świetnie zawsze będzie to wyglądało. Niestety nie jest zbyt stabilne, ale do takich moców, których nie rusza się i, i po prostu mają stać na półce i nic nie robić, Nada się idealnie. Kolejny sposób jest równie fajny co poprzedni, ponieważ możemy w nim wykorzystać te klocki z haczykami i przypiąć do nich inny klocek, który mogą trzymać. Bardzo ładnie to wygląda i tylko czekam, aż ktoś zrobi z tego cały mur, bo to może naprawdę świetnie wyglądać, jeżeli więcej się tego użyje. Możecie to wykorzystać na przykład też jako jakiś billboard czy coś w tym stylu, kiedy budujecie na przykład jakieś miasto. W każdym razie naprawdę fajna technika. Ostatnim sposobem już jest to. I nie wiem, jak inaczej to nazwać, ale to jest po prostu piękne. Budujecie moce z Lego Minecraft? No to proszę, możecie stworzyć jakąś ładną jaskinię, tylko że oczywiście potrzeba bardzo dużo klocków. Ale według mnie efekt końcowy jest świetny. I to nie tylko ogranicza się do Lego Minecraft, możecie użyć tego wszędzie. Czy budujecie na przykład jakąś galerię handlową, możecie to wykorzystać jako kolumnę. Czy budujecie jakiś zamek, możecie to wykorzystać jako mur. To jest zdecydowanie najładniejszy sposób z tego zestawienia, z którym można naprawdę wiele zrobić. Także to by było na tyle. A. Nie, nie było dziesiątego sposobu, tak? No to możecie zrobić z maliny afro ludzikowi Lego. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że również te sposoby, jak i te pierwsze wam się spodobały. A jeżeli nie oglądaliście tej pierwszej części, no to zawsze możecie kliknąć w link w karcie i sobie je obejrzeć. Napiszcie w komentarzach, jaki był wasz ulubiony sposób z tego zestawienia. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się film spodobał. Zasubskrybujcie kanał. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!
To nie Japonia, ale z ziomem gramy w Bakugany. Po kieszeniach, po szufladach, tam se je kitramy. Na ławeczce na minutkę kolo takie stany. Wymieniamy, wymieniamy, zaraz turniej grany. To nie Japonia, ale z ziomem gramy w Bakugany. Po kieszeniach, po szufladach, tam se je kitramy. Na ławeczce na minutkę kolo takie stany. Wymieniamy, wymieniamy, zaraz turniej grany.